Czy pracownik może upoważnić inną osobę do odbioru świadectwa pracy? Tak, pracownik może pisemnie upoważnić inną osobę do odbioru tego dokumentu, wskazując jej imię i nazwisko w upoważnieniu oraz dane identyfikacyjne, czyli albo PESEL, albo numer dokumentu tożsamości. I takie upoważnienie musi być opatrzone własnoręcznym podpisem pracownika. Warto również zaznaczyć, że ustawodawca nie wyznacza katalogu osób, którym takie upoważnienie można wystawić. Czyli może być to dowolna osoba wybrana przez pracownika. Co do formy upoważnienia, tutaj pomocny jest paragraf trzeci rozporządzenia w sprawie świadectwa pracy, który pozwala na wystawienie tego upoważnienia zarówno w formie papierowej, jak i w formie elektronicznej. Wątpliwości jednak może budzić wystawienie takiego upoważnienia dla osoby niepełnoletniej. Z uwagi na to, że osoba niepełnoletnia ma ograniczoną zdolność do czynności prawnych, pracodawca nie ma obowiązku wydawania takiej osobie świadectwa pracy. Ponadto w sytuacji śmierci pracownika do odbioru świadectwa pracy po zmarłym pracowniku również członkowie rodziny uprawnieni do renty rodzinnej mogą upoważnić inne osoby do odbioru świadectwa pracy po zmarłym pracowniku.